Cześć, siemanko, witam was w następnym odcinku z serii Zagrajmy w Gothic 3 z Content Modem 2.6 i Questpackiem 4.2. I z tej strony oczywiście Alban i w tym odcinku wymyśliłem sobie, co chciałbym zrobić już. Otóż chciałbym zrobić zadanie Nowi ludzie dla Okary. Już ostatnio w poprzednim odcinku dwóch znalazłem. Właśnie w Okarze potrzebuję więcej ludzi. No i tak, ogólnie poczytałem sobie troszkę o położeniu tych ludzi przed nagrywaniem odcinka. No i tak, mniej więcej wiem, gdzie niektórych z nich znajdę. Także oczywiście, czekajcie, mamy dwóch ludzi i z tego co pamiętam, to musimy znaleźć jeszcze trzech albo czterech. Oczywiście poczytałem, gdzie oni mogą się znajdywać. <coughs> Sorry, tutaj ale chrypka trochę. Ciężko mi się mówi, ale tak, ogólnie kręcę się w kółko w tym odcinku. Ale dobra, musimy poszukać tych ludzi i oczywiście zmierzam w stronę Okary i no bo jak już mówiłem, to wiem, gdzie niektórzy ludzie się znajdują i postaram się ich znaleźć. <coughs> Oj, coś mnie trzyma, to przeziębienie. Czekajcie, napiję się. <coughs> Dobra, z tego wszystkiego już zapomniałem, gdzie idę. Całkowicie. Dobra, no więc może na początku, kurde, pójdę tutaj sobie na dół. Na dole widzę ogry oczywiście, ale oczywiście podejmę się walki z nimi. No nie są aż takie silne, chociaż oczywiście ogry są silne, co ja gadam, tylko po prostu jeśli mamy na nie taktykę, no to sobie z nimi poradzimy bez problemu. Czekajcie, ostatnio przypakowaliśmy też trochę, no i mamy nowy mieczyk i powinno być naprawdę super, bo ten mieczyk naprawdę jest mocny. No i oczywiście musimy uważać podczas walki z ogrami, no bo same umiejętności nie wystarczą, tylko liczy się też taktyka. Ale czekajcie, już jeden praktycznie jest położony. No i jeszcze dwa oczywiście. Powinno być teraz troszkę łatwiej, bo mam ich pod górkę. Chociaż oczywiście łyknę się miksturki życia. I tak. Dobra, wyjmujemy mieczyk i dalej. Mamy ich trochę pod górkę, tak jak mówiłem, więc trochę lepiej powinno się walczyć. No i tak. Bijemy, bijemy. Ale ten ogr nam troszkę ucieka w ogóle. No i kurczę. Znowu musimy wejść w ekwipunek. No widzicie, ogry są trudnymi przeciwnikami, ale chodziło mi o to, że nie są trudni na tyle, żebyśmy nie mogli ich pokonać, żeby byli nie do pokonania. No bo oczywiście ogry możemy pokonać, tylko po prostu są silne. No i widzicie, chwila nieuwagi, trochę się rozgadałem. Już zacząłem dostawać baty od nich.
No ale oczywiście pieczeń zjemy, energię podładujemy. I tak, dobra, kurde, tego jednego trzeba załatwić, strasznie mnie wkurza. Dobra, załatwiony i widzicie, znowu w ekwipunek. Trochę taka do dupy robota, ale dobra. No i bijemy, bijemy. No właśnie, ogry mnie wkurzają trochę, bo one się oddalają strasznie i trudno je ciachnąć. Dlatego z jednej strony fajnie jest być magiem w Gothicu Trójce, bo mag by, wiecie, kilka kuli ognia i by było po tych ograch. Ale kurde, jeszcze tam stoi czwarty. Czekajcie, może tak zza skałki wcelujemy w niego. No widzicie, udało się. No i on tu biegnie, biegnie i zanim dobiegnie, to możemy w niego postrzelać. Widzicie, oczywiście ogr magiczny przeszedł przez skałę. W ogóle zaczął mnie olewać, nie wiem czemu. Dobra, czekajcie. Szybko ekwipunek, szybko. Widzicie, ciachnąłby i by mogło być po nas. Ale do skały go przyciśniemy, także myślę, że nie będzie problemu. Dobra, dobra, już, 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 szybko, szybko. Kurde, patrzcie. Ile miksturek już zużyliśmy na te ogry. Ale kurczę, no. Ciężko jest trochę. Dobra, dobra, niech podejdzie, niech zaatakuje pierwszy. No i widzicie, udało się. No i co my tu mamy? Starą skrzynię. Oczywiście stare skrzynie są dla maga, ale oczywiście nam się też przydadzą. No oczywiście nic tutaj nie było jakiegoś cennego, ale mimo wszystko warto otwierać stare skrzynie, no bo potem możemy chociażby znaleźć zwój błogosławienia miecza w jednej ze starych skrzyń, ale to będzie chyba 20 któraś bodajże, także oczywiście starych skrzyń też warto troszkę poszukać i potem je otworzyć. No i rozpruwacze tu mamy oczywiście, boję się, żeby mnie nie dziabnęły, bo zatrują oczywiście i nie będziemy mogli sprintować, no ale pewnie mnie dziabną niestety, jak to rozpruwacze, chociaż nic nie jest przesądzone. No widzicie, niestety dziabły mnie. Dobra, jeszcze mamy tutaj tego jednego załatwimy. No, szybko, szybko. Dobra, no i myślę, że to chyba były wszystkie. Także miksturkę uzdrawiającą oczywiście bierzemy, ale mamy jeszcze, z tego co popatrzałem przed chwilą, chyba 18 tych miksturek, także powinno nam starczyć. Chyba że oczywiście rozpruwacze dalej się ukryły i muszę z nimi walczyć. I znowu mnie zatrują czy coś. Chociaż nie, one są tam na dole, na dół na razie nie chcę złazić, ponieważ, jak już mówiłem, o, jest gościu, którego szukałem. Tego gościa szukałem właśnie. Pamiętałem, że on tu siedzi gdzieś. No i tak Owen. I z tego co pamiętam, on właśnie może się udać do Okary. Oczywiście z nim pogadamy.
Hej, ty!
Masz może jakąś porządną wódę dla nieszczęśliwego górnika? Chcę się zapić.
Kim jesteś?
Bezdomnym górnikiem. Nazywam się Owen. Straciłem podczas wojny wszystko, co było mi drogie. Czekam, aż jakiś orkowy patrol zabierze mnie stąd i wyśle do pracy w kopalni.
No kurde, tak łatwo chce się poddać.
Chyba mam lepszy pomysł niż wydanie cię orkom.
A? No to dawaj.
Przyłącz się do buntowników. Okara jest niedaleko stąd.
Okara? Ta, wiem, gdzie to jest. To stara kopalnia żelaza. Zawsze mi się wydawało, że jest zaczopowana.
Dobra, czekajcie, najpierw mu damy to.
Dzięki.
O, widzicie, zadanie mu wody. Po prostu 4 punkty reputacji dostaliśmy w Okarze. No i tak.
To
Dobra, dostaliśmy reputację i wszystko.
I nie narób tu więcej kłopotów.
No i tak. Kolejny człowiek znaleziony. Oczywiście idziemy dalej. Czekajcie. Wiem, gdzie jest jeden właśnie następny. Bodajże on jest chyba magiem. I on też może się udać do Okary. Ale tam mamy bliżej praktycznie w sumie z Montery. I o tym magu właśnie pamiętam, bo właśnie ciężko było go znaleźć. Właśnie się... Znaczy się, nie to chciałem powiedzieć. Chodzi mi o to, że kiedyś jak robiłem to zadanie, już no to przypadkiem znalazłem tego maga. I właśnie zapamiętałem z tego jego lokalizację, gdzie on się znajduje. No i tak. Z tego co pamiętam, to chyba tędy się szło. Właśnie przez ten rów. Czy co to jest w sumie. I właśnie tędy się idzie. I co? I tu powinna być koło tej właśnie zburzonej chatki, co widzicie, powinna być jaskinia i w tej jaskini powinien być ten mag. No i miał on chyba jakieś kłopoty z jakimiś ożywieńcami. No i zobaczmy zaraz, o co chodzi. Ale czekajcie, tutaj jeszcze nie ma jaskini jego, czyli trzeba chyba się udać dalej troszkę. Ale widzicie, czekajcie. O, widać już tutaj jaskinię na dole, czyli tutaj on siedzi. Czyli się chyba nie pomyliłem co do lokalizacji. Tutaj jest na 99% ten mag. No i oczywiście pogadamy sobie z nim i zaprowadzimy go do Okary. Znaczy się oczywiście pewnie sam się uda do Okary, ale będzie kolejny człowiek. Jeśli załatwimy tego maga do Okary, to chyba zostanie nam już tylko dwóch ludzi. Także szybko to zejdzie. O, widzicie, mamy tego maga.
Hej, ty! Co tak się skradasz?
Oczywiście ma pretensje, że się skradamy, ale zapiszę sobie grę stałym zapisem, bo stałego zapisu jeszcze nie robiłem dzisiaj w tym odcinku. I oczywiście gadamy.
Oszalałeś? Nie tak głośno! Chcesz obudzić zmarłych?
Od kiedy to mały hałas ich budzi?
Zwykle tak nie jest. Ujmę to tak. Eksperymentowałem troszeczkę z prastarą magią.
Doprawdy.
Tak. I obawiam się, że straciłem kontrolę nad tym wszystkim. I teraz jestem u...
Aha, czyli widzicie, eksperymentował z magią, obudził ożywieńców i teraz ma problem. Wyprowadzę się stąd.
To się
No dobra.
Aha, mamy go osłaniać i spróbuje on wyjść z jaskini.
Tak, jednak bez magii. Muszę dostarczyć ważne...
O, chyba ognisty puchar.
To ognisty.
No widzicie, on ma ognisty puchar. Oczywiście pewnie jak go wyprowadzimy, to dostaniemy ten puchar. I będzie to już chyba trzeci, który mamy.
Wchłonąłem mroczne sztuki magiczne pradawnych. Chciałem nauczyć. Nie.
No widzicie, udało mu się, ale coś poszło nie tak.
Pozwoliłem sobie na konszachty. Jestem więźniem własnej głupoty. Jeśli spróbuję opuścić tę jaskinię, martwi mnie powstrzyma.
No widzicie, śmieszna w ogóle historia. Aha.
Bunt.
Oczywiście on powinien udać się do Okary.
Pokaż.
Pokaż mi swoje towary najpierw. On ma tu oczywiście towary. Myślę, czy by sobie nie kupić chociażby... Czekajcie. No kupię sobie wszystkie miksturki w sumie. Tak mamy trochę hajsu. Sprzedajmy sobie w sumie to, co mamy. Znaczy się to, co nam niepotrzebne. No i tak łuk sobie ten zostawimy. Czekajcie, ten Morgenstern... Sorry. Ten Morgenstern i to wszystko możemy sprzedać, tarczę też. No i to było chyba wszystko. Akurat nie mieliśmy zbyt wiele. Czekajcie, ja tutaj postaram się go wyprowadzić. Ale najpierw chciałbym przeszukać to miejsce. No ale z tego co widzę, to już tutaj nic nie ma. Także dobra, wyprowadzimy go. Biegnij z tarczy. No i tak. On oczywiście teraz będzie biegł. No i dobra, pulpit potem przeczytamy. O, widzicie. Rozbudzony szkielet. W ogóle patrzcie, jak ten mag się śmiesznie drze. Ma taki śmieszny głos. Specjalnie mu zrobili taki chyba. No widzicie, rozbudzony zombie. Ale z tego co oczywiście widzicie, nie idzie zbyt trudno. Wydawało mi się, że ożywieńcy będą troszkę silniejsi. No i tak, rozbudzony szkielet oczywiście też walczymy i walczymy. Nie wkurzaj mnie tak te szkielety, bo przynajmniej się nie odsuwają tak jak te ogry.
A masz, parszywa bestia!
Jakoś ta walka idzie z nimi. No i tak oczywiście już praktycznie go wyprowadziliśmy z jaskini. No kilka ożywieńców tylko stanęło nam na drodze. No i on tu się pewnie zatrzyma. Dobra.
Udało się! Jestem na zewnątrz. Musisz zniszczyć także resztę tego pomiotu. Jeśli tego nie zrobisz, będzie za mną wszędzie podążać.
Dobra, czyli chyba tam zostali jeszcze w tej jaskini jacyś. Albo myślę, że po prostu... Znaczy się tutaj wybiliśmy ich, ale w tej odnodze jeszcze chyba zostali jacyś. No oczywiście sobie to sprawdzimy. O, widzicie, rozbudzony szkielet zaskoczył mnie. Biegłem sobie sprintem i tak mnie dziabnął po prostu, że dobra, najpierw zombie się może zajmiemy. Oni są w ogóle powolni, ale jak zaczną dziabać, to już ostro po prostu, że naprawdę tracimy wiele życia na walkę z zombie. Ale na razie póki co się nie rozkręcili. Został oczywiście jeden, ostatni. Jest tu w ogóle posąg Beliara, ale oczywiście teraz nie chcę z niego korzystać. Nie chcę punktów nauki tracić, mamy chyba dostatecznie dużo właśnie punktów życia czy coś. Nawet nie mam punktów nauki zbytnio. Dobra, sobie także tutaj nie będziemy nic robić w posągu Beliara. No i tak, zbiorę sobie te wszystko, dobra, zebrałem. I oczywiście idziemy sobie pogadać z tym magiem. No i on na pewno się uda do Okary. No i będziemy mieli kolejnego człowieka załatwionego, czyli już będą czterej nowi członkowie.
Twoi ożywieńcy nie przeszkodzą już nikomu w niczym.
Chwała Innosowi! Udało się nam! Przysięgam, że nigdy już nie popełnię tak wielkiego błędu. Dziękuję.
No i tak, dostaliśmy trochę hajsu. Aha, zaniesiemy jego ognisty puchar, czyli widzicie.
Słyszałem o nim.
No i tak, mamy już 29 punktów reputacji buntowników. No i 52 reputacji w Okarze. No i tak, Max sobie może iść już do Okary. Zerknę na czas odcinka, ile już nagrywam. No tak, 15 minut niecałe. No już praktycznie wybiło 15 minut, także myślę, że możemy poszukać sobie jeszcze jednego członka. No oczywiście jakby to jakoś zleciało szybko, no to moglibyśmy dwóch poszukać. No i tak, czekajcie. Pamiętam, że był tutaj niedaleko jeszcze jakiś właśnie. I on był, właśnie mi się wydaje, że między Silden a Okarą. To był taki gościu wystraszony. To siedział w jakiejś jaskini, a przed jaskinią jakieś stwory biegały i on się tego bał po prostu. Z tego co pamiętam właśnie takie coś było. No i tego gościa myślę, że poszukamy. Ale mi się wydaje, że on był właśnie bliżej Silden niż Okary. Znaczy widzicie tutaj gdzieś pomiędzy. No oczywiście możemy sobie poszukać tego. Tak, ale gra mi laguje strasznie, niesamowicie. No i tak. Tylko myślę właśnie, którędy iść.
Czekajcie, bo chyba on był jakoś w lesie raczej, a nie tak na zewnątrz. W lesie była ta jaskinia taka dosyć dobrze ukryta. Widzicie, właśnie widać stąd Silden w oddali. I tak, no ale czekajcie, tam widać w ogóle jakieś obozy. Chyba obozy buntowników to są. No bo tam potem się dowiecie, że buntownicy się ukrywają w lasach oczywiście, przed orkami i będą chcieli zaatakować Silden. Ale o tym wam opowiem, albo sami zobaczycie, jak dojdziemy do Silden właśnie, jako następnego miasta. I tak oczywiście skaczemy, skaczemy i poszukam tego gościa. No tutaj powinna być jakaś jaskinia. O, czekajcie, w ogóle goblińska jagoda. No i ziele królewskie, wszystko zbieramy, co tutaj jest. No i tak idziemy. Tylko obym znalazł właśnie tego gościa w jaskini, bo miałem zawsze chyba problemy ze znalezieniem jego, bo to jest dosyć dobrze ukryte. No i tak. Co tu jest? Patrzcie, ile goblinów. No ale skąd ich tutaj tyle? No oczywiście widzicie, padają na strzała lub dwa. No znaczy się na sieknięcia, bo machanie mieczem nie nazwałbym strzałem. No i tak. Dobra, oczywiście gobliny są słabe, więc praktycznie darmowe punkty doświadczenia. Oczywiście tutaj jest ich pełno. To nie wiem, może to jest jakiś quest na te gobliny. Ale czekajcie, w grupie one potrafią chyba sieknąć nieźle. No i tak, oczywiście, dobra, czekajcie, czekajcie. Wyjdę sobie stąd, żeby mieć ich jakby od tyłu, dużo naraz. Dobra, no i teraz możemy walczyć. No strzał lub dwa, więc jakoś to powinno pójść. O, awans na następny poziom i widzicie, tak siekają te gobliny, że dosłownie prawie padliśmy, ale na szczęście nam się udało wybrnąć. No po prostu tyle goblinów naraz atakuje. To naprawdę niby niepozorne goblinki, a mocno można oberwać. Dobra, dobra, teraz powinno pójść już łatwiej, ponieważ jest ich już mniej. Ale naprawdę sporo tu tych goblinów. No było tutaj spokojnie ze 20 około. Oczywiście ich nie liczyłem, to tylko są moje przypuszczenia. No i tak, ostatni jeszcze. No i ogólnie czas leci odcinka, a ja szukam właśnie tego kolesia. No i kurde, oczywiście tutaj jeszcze więcej tych goblinów. Ale tutaj w ogóle są jakieś skarby w tej wieży. Czekajcie, wezmę się, łyknę miksturki aż. No bo żeby mnie nie rozszarpały te gobliny. No i tak, dobra, czekajcie. No i na nie też trzeba jakąś taktykę. Myślę, że po prostu nawalać i nawalać po prostu. I to jest cała taktyka na gobliny.
No i tak, oczywiście już wiadomo, jak wybijemy trochę tych goblinów, no to już idzie łatwiej. No widzicie, dwa strzały na goblina. I co? I dalej bijemy i tłuczemy wszystko. Dobra, dobra. Jeszcze troszeczkę. No kurde. Nie wkurza też, one odchodzą, tak? Dobra, zaraz w ogóle muszę się napić miksturki. Ale nie, patrzcie, idzie już. No już gobliny pokonane. Ale naprawdę ich tutaj było dużo. No, trochę zeszło czasu, ale przynajmniej doświadczenia nabiliśmy sobie. Oczywiście wszystko, co tutaj jest, te skarby, które pewnie ukradły te gobliny. Oczywiście wzięliśmy. No i tak, napiłem się, ale tutaj widzicie jeszcze więcej tych skarbów, wytrychy i wszystko, patrzcie, nawet co to jest. To są jakieś bębny chyba. Ale tego nie możemy wziąć. <coughs> No i tak, miksturka wypita. I możemy iść dalej szukać. Właśnie, o, czekajcie. Czy to ta jaskinia? Oby tak. Bo właśnie widziałem tutaj teraz jakąś jaskinię. Ło kurde, patrzcie, co to jest. Szrat. To w ogóle patrzcie, jak to wygląda, jak taki przerośnięty człowieczy goblin. Ale to jest naprawdę mocny stwór. Ale oczywiście mamy pod górkę go, więc się powinno udać. No ale 150 doświadczenia, więc nie mało. No i tak, czekajcie, gdzie ta jaskinia? Ja ją już chyba zgubiłem w ogóle. Ale widziałem ją właśnie tutaj. O kurde, patrzcie, mamy tu trolla nawet. Ale...
Nie w ten sposób.
Kurde, czekajcie, ile tu tych stworów jest? Co to? Kurde, ile tych trolli? Ja pierniczę. Czekajcie, może uda się trolla pokonać. <clears throat> No widzicie, jakoś to idzie gładko. Lol. No ale patrzcie, Gothic 3. Jakie trolle są słabe. O, widzicie, jeden pokonany. No i patrzcie, one w ogóle stoją w miejscu, a my je możemy nawalać, te trolle. No i tak, więc oczywiście nawalamy. Widzę tam nawet zębacze. No i nie wiem, czy znajdziemy tego człowieka dla Okary w tym odcinku. No znaleźliśmy już w tym odcinku dwóch, ale ogólnie troszkę sobie właśnie polujemy w tych lasach. I myślę, że ogólnie nie wyjdzie to nam na złe, no bo rzecz jasna zdobędziemy doświadczenia trochę i skóry zębacza, a właśnie skóry zębacza są nam potrzebne do zrobienia tego pancerza z płytek pancerza pełzacza. O kurde, ale czekajcie, ekwipunek. W ogóle coś zapominam ostatnio zapisywać grę, a to jest zły nawyk, bo oczywiście możemy paść, no bo coś się na nas może czaić w tych lasach. No i tak, zębacze bijemy dalej.
No i tak, to jest ostatni. Sobie oczywiście ich przeszukamy. No i tak, czekajcie. Kurde, zapomniałem, że nie umiemy zbierać skór z zębaczy. I te zębacze chyba na darmo poszły. Kurde, bo w ogóle nie mamy umiejętności. Zapomniałem, mamy tylko zęby, szpony, rogi. A nie mamy umiejętności pozyskiwania skór z gadów chyba. No bo w sumie zębacze, no to chyba gady jakby. No czekajcie, ale tutaj są jeszcze zębacze. Wezmę sobie, ja zapamiętam to miejsce właśnie między Silden a Gotą. Właśnie w tych lasach. No muszę się teleportować do Okary. Nauczę się właśnie tego pozyskiwania skór. I zakończę odcinek i przy okazji jak będziemy jakieś zębacze widywać, no to już będę umiał zbierać z nich skóry. No oczywiście ponad 20 minut odcinka, już 23 minuty, także będę musiał kończyć. No i w następnym odcinku myślę, że znajdziemy tych dwóch ludzi dla Okary ostatnich. No i to by było chyba tyle w następnym odcinku, ale jeszcze uleczę się z tego szarego paska. Widzicie, mieliśmy szary pasek sprintu na środku. No i tak, który nas może uczyć? Ten o polowaniu. Gady ze skóry. Kurde, zdolności łowieckich brak. Czyli dobra, plus 5. I gady teraz. I zwierzęta. No i mamy jeden punkt nauki, ale umiemy już dużo zdolności myśliwskich. No i ogólnie tak, jak już mówiłem, będę kończył tu odcinek. W następnym odcinku postaram się znaleźć dwóch ostatnich ludzi dla Okary. No i tak, gra zapisana, więc dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, siema.